Cześć! Witaj w kolejnym odcinku NariVida w wersji stworzonej specjalnie dla kobiet. Zapraszam Cię do odkrycia techniki inspirowanej pracą Jose Silvy, amerykańskiego samouka i twórcy programu kontroli umysłu, znanego jako Metoda Silvy. Według tej koncepcji nasza świadomość może pracować na częstotliwościach fal mózgowych alfa i teta, sprzyjając głębokiemu wyciszeniu, intuicji i kreatywności. W tych stanach łatwiej dostrzec to, co umyka w pośpiechu dnia. Pojawia się przestrzeń na samouregulowanie, kojącą obecność i wewnętrzną moc. Dziś poprowadzę Cię w taką podróż z szacunkiem dla Twojego ciała, cyklu i etapu życia, na którym jesteś. To praktyka o bezpieczeństwie, pięknie, sile i wewnętrznej mocy kobiety. Usiądź wygodnie na krześle lub w fotelu. Możesz również leżeć. Jeśli nosisz okulary, możesz je zdjąć. Staraj się nie krzyżować nóg. Oddychaj naturalnie, przez nos lub usta, tak jak ci najwygodniej. Jeśli twoje myśli zaczną odpływać, to normalne. Łagodnie przywracaj uwagę do mojego głosu. Nie przejmuj się, jeśli zaśniesz. Być może ciało potrzebuje odpoczynku. Zawsze możesz wrócić do tej praktyki. Jeśli zasypiasz regularnie, spróbuj mniej wygodnej pozycji lub twardszego krzesła. Celem ćwiczenia jest utrzymanie świadomości. Po około dziesięciu godzinach praktyki łatwiej będzie Ci samodzielnie wchodzić w ten stan rozluźnienia.
Usłyszysz w tle dźwięk alfa, około trzystu herców, przerywany dziesięć razy na sekundę, aby był lepiej słyszalny. Ma on wspierać wejście w dominujący rytm alfa, kojący dla ciała i psychiki. Zajmij wygodną pozycję i zamknij oczy. Weź głęboki wdech i przy wydechu wyobraź sobie cyfrę trzy. Powtórz ją w myślach trzykrotnie. Weź kolejny długi wdech i przy wydechu wyobraź sobie cyfrę dwa. Powtórz ją trzy razy. Weź trzeci wdech i przy wydechu wyobraź sobie cyfrę jeden. Powtórz ją trzy razy. Jesteś na podstawowym poziomie alfa. A teraz, aby zejść głębiej, policzę od dziesięciu do jednego. Z każdą cyfrą rozluźnienie staje się pełniejsze, a poczucie bezpieczeństwa wyraźniejsze. Wyobraź sobie lub poczuj każdą cyfrę. Dziesięć, dziewięć, schodzisz głębiej. Osiem, spokojnie i bezpiecznie. Siedem, sześć, głębiej i głębiej. Pięć, cztery, zaufanie do ciała rośnie. Trzy, dwa, jeden. Głęboki, kojący spokój.
Skoncentruj uwagę na skórze głowy. Możesz odczuwać lekkie mrowienie, drżenie lub ciepło krążenia. Uwalniaj napięcia. Jakby każdy wydech rozplatał mikroskopijne supełki. Przenieś uwagę na czoło. Niech wygładzi się jak tafla wody. Znikają bruzdy trosk. Skup się na oczach i tkankach wokół nich. Mięśnie powiek miękną, okolice skroni topnieją z napięcia. Poczuj policzki, usta i szczękę. Rozluźnij mięśnie żucia. Szczęka opada delikatnie, usta miękną. Pozwól odejść temu, co niewypowiedziane. Skieruj uwagę na szyję i kark. Wdech, przestrzeń. Wydech, rozluźnienie. Teraz ramiona i obręcz barkowa. Wyobraź sobie, że zsuwasz z nich ciężki płaszcz odpowiedzialności. Ramiona stają się lekkie i swobodne. Uwaga spływa do łokci, przedramion, nadgarstków i dłoni. Poczuj delikatne ciepło skóry, subtelne pulsowanie krwi. Wyobraź sobie, że dłonie otwierają się od środka, jakby robiło się w nich więcej przestrzeni. Z każdym oddechem ręce stają się lekko ciężkie, miękkie i spokojne.
Przenieś uwagę na klatkę piersiową. Zauważ naturalny rytm oddechu. Nie musisz go zmieniać. Poczuj serce, jego stały, wspierający takt. Wyobraź sobie, że ten obszar otacza łagodne, kojące światło, które daje poczucie bezpieczeństwa i miłości. Z każdym wdechem wypełnia cię ciepło i akceptacja, a z każdym wydechem odchodzi napięcie, ciężar i wspomnienia, które nie są już potrzebne. To miejsce w tobie jest zawsze pełne, niezależnie od tego, jakie zmiany przeszło twoje ciało. Tu mieszka twoja siła, twoje piękno i twoja kobiecość. Skup uwagę na brzuchu. Pozwól, by stał się miękki, swobodny, wolny od napięcia. Zejdź uwagą do miednicy i łona. To miejsce intuicji, twórczości, kobiecego zakorzenienia. Oddychaj tutaj chwilę dłużej. Przy wdechu pojawia się ciepło i energia. Przy wydechu rozluźnienie i przestrzeń. Bez względu na etap życia, czy to cykl, ciąża, połóg, czy menopauza, to miejsce zawsze zasługuje na czułość, szacunek i miękkość. Wyobraź sobie, że wnętrze brzucha i miednicy wypełnia delikatne, wspierające światło, które chroni, odżywia i wzmacnia.
Skieruj uwagę na uda. Poczuj ich ciężar, jakby opierały się stabilnie na podłożu. Pozwól mięśniom ud rozluźniać się, mięknąć i puszczać napięcie. Wyobraź sobie, że przy każdym wydechu uda stają się jeszcze bardziej wygodne i spokojne. Teraz kolana. Zauważ, jak z każdym oddechem zwalniają swój wewnętrzny uchwyt. Pozwól im się otworzyć, rozluźnić i odpuścić napięcie, które mogło się tam gromadzić. Przenieś uwagę na łydki. Poczuj, jak mięśnie stopniowo rozplatają się, wygładzają i uwalniają drobne skurcze dnia. Możesz wyobrazić sobie, że od łydki w dół spływa delikatny strumień ciepła, zabierając ze sobą cały ciężar. Na koniec stopy. Palce, podeszwy, pięty. Poczuj, jak stają się ciepłe, miękkie i swobodne. Wyobraź sobie, że stopy rozszerzają się lekko, jakby miały więcej przestrzeni. Z każdym wydechem całe napięcie spływa przez nie w dół do ziemi, zostawiając uczucie ulgi i odprężenia. Wyobraź sobie, że stopy, kostki, łydki, kolana i uda są na moment poza wysiłkiem, wolne od napięć. Fala rozluźnienia obejmuje biodra, brzuch, klatkę piersiową, barki, ramiona i dłonie, aż całe ciało znajduje się w głębokim, bezpiecznym spoczynku. Aby wejść jeszcze głębiej w zdrowy stan umysłu, policzę od jednego do trzech. Na trzy przeniesiesz się do Twojego idealnego miejsca spokoju, w pełni kobiecego. Jeden, dwa, trzy. Jesteś w swoim miejscu mocy. Może to ogród o zapachu jaśminu, brzeg jeziora odbijającego księżyc, cicha, przytulna przestrzeń w domu. Tutaj czujesz się całkowicie spokojna, bezpieczna i kochana. Pozostań w tym stanie, pozwalając harmonii rozlewać się po Twoim ciele. Teraz przez chwilę zaprogramuj swoje cele i intencje. Możesz zobaczyć, jak prowadzisz rozmowę z łagodną pewnością siebie. Jak Twoje granice są jasne, a serce otwarte. Jak ciało odzyskuje równowagę i lekkość. Jak twórczy projekt nabiera kształtów. Jak Twoje relacje są karmione szacunkiem i bliskością. Powtarzaj w myślach. Z każdym dniem czuję się coraz lepiej. Jestem bezpieczna w ciele, w sercu i w świecie. Jestem piękna taka, jaka jestem, z siłą i delikatnością. Moja wewnętrzna moc jest spokojna i stała.
Moja intuicja prowadzi mnie ku najlepszym rozwiązaniom. Moje ciało jest mądre, a ja je szanuję i wspieram. Pozytywne myśli przyciągają do mnie to, czego potrzebuję. Zasługuję na miłość, szacunek i spełnienie. Pozostań przy moim głosie. Kiedy znów do ciebie przemówię, być może poczujesz, że minęła chwila, choć to będzie dłuższy czas głębokiego odpoczynku. Kiedy wrócę, weźmiesz głęboki oddech, rozluźnisz się jeszcze bardziej i pogłębisz stan relaksu. Teraz zanurz się w swoim miejscu spokoju. Oddychaj i pozwól, by każde zbędne napięcie opuściło ciało i umysł. Teraz wypowiem afirmację w Twoim imieniu. Te słowa są dla Twojego dobra. Powtarzaj je zawsze, gdy osiągasz głębsze poziomy umysłu. Moje rozwijające się zdolności umysłowe służą mi i innym. Każdego dnia, pod każdym względem, czuję się coraz lepiej. Pozytywne myśli przynoszą mi korzyści, których pragnę. Mam wpływ na moje myśli, emocje i zmysły, także w zwykłej, codziennej świadomości. Negatywne sugestie nie mają na mnie mocy. Wybieram to, co mnie wspiera. Mój układ odpornościowy pracuje sprawnie. Wspieram go troską i spokojem.
Jestem bezpieczna. Jestem piękna. Jestem zakorzeniona w swojej kobiecej mocy. Teraz masz moment, aby zapisać w umyśle to, co najważniejsze. Wyobraź sobie konkretną scenę. Rozwiązany problem, udane spotkanie, zdrowy rytm dnia, twórczy projekt doprowadzony do końca, relację opartą na szacunku i czułości, misję, która ma sens. Poczuj, jak wygląda Twoje życie, gdy Twoje granice są jasne, a serce spokojne. Zobacz siebie, jak stajesz po swojej stronie, łagodnie, ale stanowczo. Zacznij programowanie teraz.
Oddychaj spokojnie. Za chwilę policzę od jednego do pięciu. Na pięć otworzysz oczy. Odświeżona, pełna energii, świadoma swojej siły i piękna. Jeden. Wracasz do ciała. Dwa. Czujesz witalność w dłoniach i w stopach. Trzy. Umysł jasny, serce spokojne. Cztery. Gotowa do działania w zgodzie ze sobą. Pięć. Otwórz oczy. Świeża, rześka, piękna i w swej kobiecej mocy. Ta jakość samopoczucia jest teraz Twoją rzeczywistością. Z każdym kolejnym wejściem w ten stan łatwiej wracasz do spokoju, zaufania i mocy. Pamiętaj, jesteś kobietą piękną, wartościową i pełną wewnętrznej siły.
Możesz iść przez życie z lekkością, wiedząc, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby działać, tworzyć i kochać. Twoja energia promienieje dla ciebie samej i dla świata.